Cześć wszystkim, z tej strony Matix, a to jest ponownie Kangurek Kao runda druga. Dzisiaj zaczynamy sobie wodne poziomy. Ok. Oczywiście bez żadnej na razie scenki, bo czemu nie? Podgłośniłem od ostatniego odcinka jeszcze grę, bo zauważyłem, że była troszeczkę za cicho. No i teraz powinno być ok. I patrzcie, kangurek teraz jest takim płetwonurkiem i nim się steruje tak, że przyciski kierunku po prostu obracają go, a spacją idziemy do przodu. Raczej płyniemy do przodu. O, ale chemikalia tutaj jakieś. No tak, bo w ostatnim odcinku był ten. Był żółw. Żółwiu. Dzień dobry. I czym tu się strzelało? Altem, kontrolem, shiftem. Shiftem się strzela. Kurczę, nawet jakbyśmy spamowali, to nie uratujemy go. Zaraz, co? On się sam uratuje?
Kao, żeby mnie uwolnić, musisz znaleźć torpedę i zniszczyć nią klatkę.
Klatkę? Okej, nie ma sprawy.
Użyj przycisków kierunku, aby nią sterować, oraz przycisk ataku, aby ją wystrzelić.
Ale dlaczego tak wolno mówisz? Wystrzelić? Okej, nie ma sprawy. Nie ma sprawy, mogę to zrobić. Tylko nie mów tak wolno, żółwiu. Ja wiem, że ty jesteś wolny, ale już bez przesady. Oczywiście dukaty. Dukaty zawsze muszą być. Zauważyłem, że na tych dukatach jest Hunter, czyli główny zły gry. Co to jest? O, a tutaj są tu jest checkpoint. Inny, bo to jest taki okrąg, na którym jest po prostu ten. O! I teraz jedziemy sobie torpedą. I torpeda ma swoje życie i... Dobra, spacja. Shift! Kurde. A nie, ty, bo kontrolem chyba ja to rozumiem.
O, a tu jest secret. Dobra. Chcę zebrać. Mam już 133 kryształki. Poincik. Wow. Góra to dół, prawo, lewo. O. O kurcze. A! Jest, uwolniłem go.
Płyń za mną.
Dobrze.
Otworzę właz, abyś mógł przedostać się dalej.
<laughs> Aha. Dobra. Spoko. Spoko. Otworzył mi drzwi całym ciałem, nie ma sprawy. Myślałem, że jakoś tak płetwą otworzy. A tu jednak nie. Selfie z żółwikiem może? Nie, to nie. Ja płynę dalej. O kurde! O, jest! Nie, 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 nie. So creepy. So creepy. So creepy. Wszystkie? Dobra. Rozwaliłem wszystkie. Tu się pojawiają nowi przeciwnicy, czyli takie właśnie piranie? Coś takiego. Piranie. Później będą jeszcze jakieś węgorze i w ogóle tam tak. Tu jest kolejny żółwik. I sobie popłyniemy teraz do góry. Teraz jak mamy przejść? Chyba właśnie tam. Pójdziemy pomiędzy te... Popłyniemy pomiędzy zębatki. Uj! Tak, tak, pomiędzy zębatki, tak jak myślę. Ostrza, ostrza właśnie.
Płyń. Płyń za mną. To się nazywa nabijanie się z... No. LOL, dlaczego? No. Kao! Kao, nie wkurzaj mnie już. Proszę cię. I teraz. Oje. Ej, patrzcie, ile już Kao ma żyć, o Boże. O. No, jeden hit i już po nim. No dobra, dwa. No nie. Ostatni. Ajajajajaj. Ajajaj. Kurde. Patrzcie, już byłem przy końcu. Ból, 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 ból. Dobra, bijemy. Bijemy. Płyniemy dalej. W ogóle patrzcie, jaki dziwny cień Kao. Tutaj tak jakby nie miał tej spluwki. I on takie, ło, jestem super, patrzcie na mojego bicka. Tak sobie zaśmieszkuję. Za nisko. No. O. Raczej za wysoko. Ból, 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 ból. Ogólnie nie lubię wodnych poziomów, bo one są takie... To są trudniejsze o wiele, ale takie lądowe poziomy. Jest skaczące. Że się skacze, wiecie o co. Ból, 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 ból. Może się jeszcze cofnę, bo chyba było nawet. A w sumie dobra, później. Ojejku, jak przyspieszył. Za demon prędkości. A, nie wziąłem torpedy, dobra. Wracamy. Ból, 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 ból.
No, nie wziąłem torpedy, a była u góry. Jeszcze sobie uzdrowię się. Sobie się uzdrowię się. Żebym nie rozwalił tej torpedy za... Zapłynę. O, nareszcie ten żółw nic nie gada. Dziękuję, żółw. Mnie to rozwala w ogóle, jak on otwiera te drzwi. To jest masakra. O! Cztery pod wodą. Co się dzieje? O, pirania, cześć. O nie. Dobrze, że to nie były węże elektryczne. A, ty są. Jest ich nawet bardzo dużo. O, i tutaj mamy podwodne beczki. Podwodne beczki są większe od Kao. Są jeszcze skrzynie, które dają nam 5 dukatów. Sprawdź. Sprawdzę Kao. Nie, 4 dają. Ale to i tak ponad 4 razy więcej. Znaczy, no. Jak to powiedzieć? No nie wiem, no. Nie wiem, piszcie w komentarzach, jak wiecie, o co mi chodziło. Kao jakoś nie ma dzisiaj cela.
Co to jest? Słuchajcie. Co to jest? Dinozaur. Dobra, wchodzę. Teraz pytanie, gdzie jest torpeda? Na złość jej nie ma. Tu jeszcze nie. Tu może. Na pewno więcej. Torpeda też jest. No Kao trafia, tylko że... No, ja mogę, co jest? Wyżej. Wyżej. Wyżej, wyżej. Tutaj coś zaczęło pospanować. Jezu. Cześć. O. Ej, widzicie to? Patrzcie. Jakbym nie nawalał, to i tak to się... Teraz te beczki. O! Beczki. To... Patrzcie na to. Czyżbym wykrył błąd w grze? Nie. Błąd w grze Kangurek Kao. Polecam. Polecam serdecznie. Matix 94. Góra. Dawaj. I kontrol. Yeah. Ojej, nie za mną. Ja wskażę ci drogę i otworzę ci drzwi. Całym ciałem. Nie no, spoko. Żółwie są spoko. Tekst Matixa na dziś. Żółwie są spoko.
Ej, co jest? To jest, kto we mnie rzuca? Ej, to płaszczka! A ja tak lubiłem płaszczki, no. Nie. O nie! Jest. Bu, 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 bu. W ogóle fajna jest muzyka w tych wodnych poziomach. Chyba nawet w Kangurku Kao nie są aż takie złe te wodne poziomy. Tak jak mówiłem. Dobra, wróciłem. Koniec poziomu? Jak to jest w ogóle możliwe? Koniec poziomu, dobra. Także to już będzie koniec odcinka. Żegna się z wami Matix. Bye.